Cześć, siemanko. Dzisiejszy odcinek będzie takim jakby zbiorem easter eggów nawiązującym do poprzedniego, poprzedniego głosowania na moby, bo jest takie coś. Mniej więcej opisywanie co i jak, więc możemy sobie to już na szybko ten. Oczywiście ja to nagrywam w czasie, kiedy nagrywam, w sensie nagry... Podkładam głos akurat kiedy gram, więc nie dziw się czemu ten. Oho, coś nowego. Nowe moby. Ale tak, jak yy, powiem wam szczerze, ileś tam chyba, ile to tam mobów? Trzy chyba, z tego co ja znalazłem. Moim znajomym Jerzykiem. Te moby były. Yy, mianowicie, nie licząc tych mobów do głosowania, to pięć, pięć, nawet ich więcej, bo teraz zauważyłem, że coś tam jest. Ktoś tam śpi i proszę, jeżeli ktoś jest e, psychofanem, że tak to powiem, co w to wątpię, proszę nie histery- histeryzować. Proszę nie koloryzować, że niby ja tam śpię. To by było dosyć. Ciekawe, czy jest taki tekstur pack podobny do tego. Mamy lisa. Razem w trzy D. Co on trzyma? Trzyma skórkę. Kina. Więc tutaj macie pierwszy, nie taki nieświadomy, bo dopiero co na wizji. No i idziemy dalej, idziemy dalej. Jeszcze zobaczymy, co tutaj jest, bo tutaj mnie nie było. Tutaj coś może być. Jednak słownie. O, ktoś tu ma skilla tego albo drugiego. Wiem, że jest jakiś, jest kilka tych. Tutaj mamy drugi. Ja tego nie. Mamy zejście. A to jest to, to, to zejście, bo jak ktoś spadnie z parkura, no to je. Swoją drogą tu są o, schody. To jest zejście jeszcze dalej. Ta. Nie sprawdzałem, czy się można ten jebać, ale można się spać. Nie coś. Nie wiem, co on ma na głowie, ale ciekawe. No i co jest? Ja sam jestem ciekawy, co to. Jeżeli to jest kolejny easter egg związany z mobem, to ale wątpię, bo to jakby parkour. Taki uk- Który się zaczyna niżej. Ale dobra. Pominijmy to. Ja to wam rzucę od razu, żeby godzin zostało do... O, patrzcie się, flaga Polski. To trochę niedopracowana. Tutaj chyba nic nie ma. Ten, ale fajne tekstury. Niech to, jak, to, jak ktoś robi teksturpaki, to niech zrobi takie jak z tych trailerów. Czy było spoko. No i pierwszy mob. Struś. Pierwszego głosowania chyba. Ale, nie wiem. Ktoś zna się na głosowaniach, to może powiedzieć. To jest barrier block. No, fajny horyzont w ogóle z, ten. Muszę pochwalić i coś tu jeszcze jest. Tak? Chyba niewidzialny barier. Yy, barier. Jest tutaj jeszcze jeden easter egg. Halo. A! A! Jeden sekund. Ja chcę jeszcze raz. Czując postać, że ja chcę jeszcze raz. Idziemy. Ale tutaj mamy... Gdzieś tutaj w okolicy też jest chyba jeszcze... Mogę się mylić. Ale jest zejście w dół. Gdzie jest pewna postać, w sensie pewna, pewien golem. Szczerze, gdyby była, że głosowanie na golema, to ja bym szczerze oddał na tego golema, tego co jest. I wiecie, na kogo oddałem, bo to jest jakiś easter egg, chyba easter egg pod fajnego moba. I w zasadzie mamy, ja dobrze pamiętam, trzy moby? Albo cztery? Mm. No tak, golem, struś, wiem, że jest jeszcze jeden. Ale to teraz spoko, że tutaj szukać. A i tak się nie... Eee. Golem. Going to...
Tutaj, tutaj nie ma kolejnego moba. Ale swoją drogą gdzieś to jest alej, a alej jest też w zasadzie kolejnym mobem, ale to takim już tak samo jak... No. Czas na surykatkę, która nie lubi piasku. Pozdro dla kumaty. W sensie, ja wam powiem tak. Mojang, po, poza tym, że potencjał stracił, nie dając na tablicy I don't like sand, ten no to no. Je, mamy chyba czwartego moba, szukamy może jeszcze świecącego gówniada. Obstawiam, że nie ma, ale na wszelki wypadek sobie powinno się okazać, że nagle jest. Nie ma, bo tutaj jest wejście fontanny. No, ale mamy tego typa, co tutaj ma lupę. Jestem czy... Nie, nie widzę. A, można grać na notebooka. Mamy tutaj tego, tego, ale... Ja to zrobię. <laughs> Ale ma takie, takie... To jest. Głosuj na tufa. A, tu jest reprezentacja tufa. Co z tego, że tutaj jest ten, ale no tutaj też jest. Nowego golema, który w zasadzie jest alejem, który może... To jest o tyle dziwne, że tutaj można kilka razy zagłosować. No, ale... E, gdzieś tu jest Moobloom jeszcze. I chyba pięć albo sześć y, tych. Ale nie wiem gdzie do końca, bo ja to tak randomowo szłem i... Ale znalazłem lisa. Tam o. Pi. I odpowiem wam ciekawostkę, ale to, to dopiero na koniec. Temat tego lisa. Tu mamy w ogóle żabę. O. Zobaczmy co... Fajnie by było, gdyby była jeszcze taka marnica. Patrząc, że ona jest chyba z oszukanego... Tak, ona jest z oszukanego tego no to chyba Mojang albo Microsoft z tego powodu nie postanawia, nie postanowił ją dać. Jak jej, jej, jakby jej nie było, no to bym się nie... No, a poza tym y, mówili, że ten mob y, jako dorosły będzie w wysokości trzech bloków, czyli wyższy niż gracz. Słuchajcie, ta moja postać jest trzy i pół chyba kratki wyższa. Znaczy nie trzy i pół, dwa i pół kratki wyższa. Powiedzcie mi, kurde, jakim cudem ten mob może być większy? W przypadku takich postaci wyższych. No właśnie. Yy, tego to tutaj nie zauważyłem. Tutaj może być ten glow squid, który jest bez sensu.
Nie, tutaj mogę oddychać, lol. A taki baczek, bak. No. Yy, macie bojowe zadanie, że tak to powiem. Znajdźcie yy, tego. Grzybową yy, krowę. Nie tą czy żółtą. No w sumie i tak już nie, więc to jest żółta krówka. E, taka ciekawostka, mój znajomy by na nią zagłosował. Pewnie głosował. Nie pytajcie się co i jak, bo sam nie wiem. No i teraz wróćmy do Lisa. Tym Glow Squidem to daję sobie spokój. Ej, ale w sumie jest fajny skin. W sensie fajnym podznaczeniem, że tak fajnie wygląda. Dobra, zobaczmy jeszcze jedną rzecz, bo chcę... Chciałbym tego Glow Squida zobaczyć. On się gdzieś tutaj powinien respić, dodać. Ale wątpił. Szczerze. Bo nie zrobi taki tutaj jeden wielki ocean. Ale cóż, będę się... Typie, co ty robisz? Ty, tu, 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 ty, trzy. Aha, daje fajne przejście. Poniekąd. Szanuję. Ty, ty, na, na, na. Na, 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 na. Wyobrażam sobie, jakby to miał być parkour. Jak tutaj doskoczyć? E, idźmy do góry. <laughs> Prawda, nie tutaj chciałem. Ale jak już tutaj taki starego. To w to wątpię, ale... Dwa, trzy, cztery. Nie ma Go Squida. Szkoda, w sensie wiem, że on jest z tego z ustawionego głosowania, ale tak według mnie to powinno być. O. Wiecie, czy ja tam mogę iść? Iść. Piszą do mnie, ja to odcinam, co chcecie.
Jeżeli obecnie nie gram na trybie, bo ja są... Teraz jak to ogląda, to takie... Ja, ale mogłeś mi, mogłeś mi napisać. Ale to mamy coś. Ale wróćmy do lisa. A to są schody. Tu jest... A! I tak bym się nie skapnął. Tutaj mamy wejście. Dobra, chodźmy do tego lisa, bo chcę wam powiedzieć jeden easter. A teraz wam nie powiem tak bezpośrednio ten, ale musi być przy lisie, żeby, wiecie, żeby zrozumieć zrozumieć ten przekaz. Ten przekaz. Tą rzecz. Otóż, otóż, już spokojnie, już wam. Tutaj jest ten mob Villager czy Illager, czy jak on tam jakoś sobie zobaczyć Villagera, Pillagera. Jak on tam ma? Ja on jest gdzieś u góry. No. Wracając do, te, do lisa. Otóż, jak zobaczycie na pokazie, pokazie, tak, na tym, co, na aktualizację biomów, czyli tajgi, to zauważycie jedną rzecz, że ta, lis trzyma tabliczkę z napisem F T W. Jak się odwróci obraz, czyli odwrotnie, to będziecie mieć lisa, który coś, coś tam ma jakiś, nie wiem, od tyłu tekst, a na końcu ma napisane W T F. Tam było, że Taiga coś tam, albo Fox, albo Taiga coś tam, W T, ten F T, F T, F T W. No jak się odwróci, to macie W T F. Taki, taka ciekawostka. Dobra, gdzie się zaczyna ten parkour, żebym mógł nie robić parkoura, a ten. Nomie. Jak ty będziesz wyższy niż, jak ty będziesz w wysokości gracza, to się nie zdziwię. Nie by było, gdyby był ten. Shut the fuck up. To nie by było, gdyby był w wysokości jednego bloku, jeden i pół bloku.
Hoppsan.
Tam. Ej, nie można już parkura robić? Serio?
Oj, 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 oj.
Nie no, czekajcie. To...
Hmm.
Stupid. I'm the debil. <laughs> I'm the debil. Hello, I'm the doctor. Doctor Fuck. Doc, ten, nie. Ja to mówiłem. Hello, I'm the doctor. Trust me, the doctor. Doctor Foksiuk. Czy jakoś tak. Jak ktoś pamięta, to wie jak ja. Dobra. Tam jest coś ten. Nie, gówno. Weszłem.
Nie wiem, po co ja tu robię po raz drugi tego parkura, ale... Dobra, szukamy easter eggów. Coś zauważycie, to powiedzcie w możecie nawet powiedzieć. Coś chce. O, mamy już ten zimowy ten. Coś tu jest? Tutaj nie, ale... Trzy, cztery, niech wygra. No. Ty, coś tu jest. Jest! Dobrze myślałem. Illager, czy jak on tam miał. Kolejny mob, który nie zagłosował. Czyli w trakcie parkura możecie które zobaczyć. Jest więcej niż... A może na poprzednich parkurach też jest. Nie, no to jest jeden parkur. Fuck! Ale muszę jeszcze raz to. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dobra. Robimy, robimy i patrzymy w inne T T T, czy jest... Też mob. Tutaj coś jest? Jakiś easter egg? Może jest, może... Zajebiście, chciałem skoczyć. A... E, dobra. A tu robię wyzwanie jak najdłuższego parkura, także wiecie, no. A ogólnie tak parkour na raz przechodzę. Co prawda nie speedrunuję, ale wiecie. Zaliczę. Ja się nawet nie śpieszę. Zaliczę. Szukamy, czy gdzieś tutaj jeszcze jest easter egg w jakimś... Szczerze, poza tym, gdzie ja to znalazłem, tego Illagera, czy jak on tam miał e, znalazłem, to jeszcze gdzieś u góry tak powiem, jako easter egg. Coś tu jeszcze jest. Ciekawe, jak tutaj wejść. To, to, to. Najdłuższy czas, tak jak mówię, najdłuższy czas. W ogóle mam czasami wrażenie, że tutaj ludzie gra, ten, chodzą jak te N P C-ty. To jest lepszy mob. Najlepszy mob. To nie jest. A tam są te! Inne moby. Nie zauważyłem. I... Nie cofnie. Teraz zobaczmy, co, jakie tam są moby, bo w sumie mnie to ciekawi. Moby jak to moby, ale co już są. A ścinki! Ty, różowy i ten. Jak ktoś... Ej, ja muszę znaleźć takiego skina. Jak ty tam masz? Stone, zebra, co? Stone, zebra. Pewnie jakiś ten.
Ża- Aha! Oni już dojechali. A gdzie jest Gast? Halo, Gast. Gdzie jest lis przede wszystkim? Bo chyba lis też był. Halo. To się... Dobra, lis tam gdzieś śpi, ale no. Chyba kodo. Jest to ciekawe, jak te żaby zostały umiejscowane. Wtedy powinna być taka końcówka tego tor, tego, tego. I powinni zrobić taki tunel, gdzie jest ten. A, nie dorobili. Brakło im konkretu. Do końca. Ale dobra, zejdźmy jeszcze yy, niżej. Można, masz. Zejdź. Ja bym zrobił tego parkoura i sprawdził, czy jest jeszcze więcej tego, ale chyba nie ma. Chociaż yy, chyba mieliśmy, czekajcie, dwa na biom, dwa na biom, który wygrał. Dwa, czy jeden? Hmm. Czekajcie. Mieliśmy tak. Na biom, który odpadł. Dobra, mieliśmy na ten. <laughs> Jack Sparrow! Jack Sparrow zawitał do głosowania. Czy zagłosuje na poprawnego moba? Zobaczymy, czy Jack Sparrow ten. Nie, nie, no. Zagłosował na innego. Dobra. Zobaczmy tam to zejście, bo jestem ciekawy, gdzie ono prowadzi. Witaj, żabo. Zielona wersja ciebie jest lepsza. Wiecie co, szczerze, ja wolałbym tego, tego, ten. Jest w sklepie dostępny za darmo ten? A jak jest, to chętnie ja sobie przy... Yy, co to jest? To kliknąłem. I... Mam taki ten? Czekajcie, wait a second, podstawa. <laughs> Ja chcę być, ja chcę, ja chcę być tym. <laughs> Nie no, żartuję. Ja tak to za, po jakimś czasie zniknie, więc się... Boże, jakie tu są... What the fuck is this shit? To jest tych. Włosy na kokardkę. Ile to tutaj włosów dodali? A te to w ogóle są bez sensu. W sensie... To jeszcze, ale resztę to bez sensu. Lepiej, żeby dodali kilka włosów i żeby można różnorako barwić. Oczy? Czy oczy dodali coś nowego? Nie. Nie dodali. Może i dodali, nie wiem. Nie! Moje oczy! Nie mam. Ty, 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 ty. To są ciuchy. Hej, hej, hej.
Sorry, ziewam, ale no. Dobra, nie to. E, czy to jest coś z Lewandowskim? E, Kupno tej koszulka F C Barcelony. F C Barcelony? Nie tego, tego, gdzie Lewandowski jest? Może Lewandowski jest w tym klubie. To... Dajcie czarny. Dajcie ten. Czuję, że to... Nie. Czemu nie? <laughs> Dajcie fioletowy. It's been so long. O takie rękawy. Co prawda ja mam ręce dłuższe. Nie no, dobra. Dajcie coś takiego. Dajcie fioletowe, już trudno. Będzie it's been so long. <laughs> It's been... Dobra, dajcie. Coś ala czarne. Szczerze, jestem za lekko zawiedziony. O, ile ten, eee. Czemu za hajs? Chyba. cztery, czterdzieści, eee. Myślałem, że więcej. Trzeba mi się idzie chwilę. O, Kapitan Ameryka, to już wiem gdzie jest. <laughs> Jest ten mob, co ja na niego zagłosowałem. O, sensor, nie sensor. P, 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 R, P, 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 P. Ile tego kur... A, z Iron Man w ogóle to jest ten, ten... O, a to chce. Będę w idealnym Fury. Tak, Fury. O. Co to jest? To to jest coś lisowatego. What does the fuck? Mamy Aleja, że tak to powiem, mister Ega z Alejem. Ala, ala, ala Alej. Mamy tutaj Ala Chucken. Tego oczywiście nie do końca założonego, bo oczywiście ja mam różne tam rzeczy założone. Tutaj, o, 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 ja to muszę wziąć sobie. Ja to kosztuję. Radę. Za drogo, panie! Za drogo! O! A to jest za darmo. Dobra, zakładam. Nie podpuszczam, żebyście zagłosowali. Załóż. Ninja. Ninja, ninja. A nie założyło mi się. Ja to chcę. Tu bluzę miałem. Ja bluzę zaraz.
Y, y, kierowniku, kierowniku, mam, mam dla ciebie za trzy, trzy znajd... Jak trzy razy mnie znajdziesz, to mam dla pana hajs. Dobra, idźmy tutaj ten. Ja to już zakończę odcinek w zasadzie, bo w sumie bez sensu by było. Więc ja byłem Foksiuk, genialną. Na razie, cześć i pa.